Cześć, ja was witam w dzisiejszym filmie. W dzisiejszym filmie, jak możecie zauważyć, nie wiem, po tytule lub po miniaturce tego filmu, że jest to film z siania wapna na łąkę i bronowania takiego, może powiedzieć, że bronowania, lecz po prostu ruszenia działki, znaczy działki, pola, żeby troszkę obeschło, także ja was zapraszam do filmu, a jeszcze chciałbym powiedzieć, że możecie zrobić suba, łapkę w górę i komentarz na tym kanale, także co, zapraszam do oglądania.
Ogólnie chciałem powiedzieć wam, że w dzisiejszym filmie, jak możecie zobaczyć, sialiśmy sobie wapno na łące i teraz po prostu przyjechaliśmy sobie pobronować, bo troszkę jest mokro na polu, w którym chcemy sadzić ziemniaki i chcemy sobie troszkę pobronować, żeby to przeschło. Więc dziadek stwierdził, że dzisiaj przyjedzie sobie i sobie to troszkę ruszy. Także no. Ja mam nadzieję, że się tego typu film wam spodoba. Możecie zostawić suba, łapkę w górę i komentarz na tym kanale, bo mam nadzieję, że będą się takie filmy częściej pojawiać. Natomiast może nie aż tak regularnie, jakbym chciał, bo wiadomo, no nie zawsze jest jak nagrywać. Także no, mam nadzieję, że wam się tego typu filmy spodobają. A jeżeli wszystko pójdzie po mojej myśli, to będę chciał nagrać sadzenie ziemniaków. Także wszystko się okaże w najbliższych dniach, bo jak ten film najprawdopodobniej za kilka dni wyjdzie, bodajże dzisiaj jest czwartek, może jutro, zobaczymy. Zobaczymy, bo dzisiaj jest czwartek, jutro jest piątek, może jutro. Także wszystko jest, miejmy nadzieję, tak jak trzeba. Także tak jak mówię, my dzisiaj przyjechaliśmy sobie na działkę o powierzchni 25 arów. Ogólnie to jest działka 60 chyba, nie, 58 arów. Natomiast mniej więcej pół na pół siejemy sobie zboże i teraz ziemniaki, a zboże to zasialiśmy sobie pszenicę. Tak ona się prezentuje mniej więcej. Także daliśmy sobie nawóz.
I teraz sobie niedawno pryskaliśmy w sumie, a dzisiaj sobie przyjechaliśmy troszkę ruszyć pod ziemniaki, żeby to troszkę przeschło. Także no, miejmy nadzieję, że będzie wszystko ok, że to w miarę przeschnie, że nie zaleje tego tak, znaczy może zalać, ale żeby nie zalało aż tak bardzo, żeby nie było mokro. Bo wiadomo, no jak się sadzi ziemniaki, jak jest troszkę mokro albo wilgna ziemia, no to robią się takie bryłki z tyłu niepotrzebne bryłki, no jak się wiecie o co chodzi, jak pług obsypuje, to robią się takie no niepotrzebne bryłki, także no, także widzimy się w dalszej części chyba filmu, chociaż jeszcze wam pokażę, jak to wygląda. Także ja was ogólnie przepraszam za to, że może gdzieś niewyraźnie mnie słychać lub cicho słychać. Staram się głośno mówić, ale no wiadomo, traktor chodzi, więc nie za bardzo to tak słychać. Także no przepraszam was za to, a chcę coś dla was nagrać dzisiaj, także widzimy się za chwilkę. Także co, film powoli dobiega końca. Ja mam nadzieję, że wam się tego typu film spodobał. Możecie zostawić suba, łapkę w górę i komentarz na tym kanale. Także co, widzimy się najprawdopodobniej już w następnym filmie. Cześć!